Siemanderko. Dzisiaj deszczowa pogoda. A jak deszczowa pogoda, to co?
To jedziemy na złomowisko.
Do zobaczenia na bazie.
Tutaj zabrana już ta rama z projektu Las.
Otwieramy. Sezamie, otwórz się.
No nie takie proste.
Sezam się otwiera. Pyk. I teraz?
No nie wiem, o co ci chodzi, nie wiem.
No muszę otworzyć bramę,
No to wiem.
żeby wjechać.
No.
A teraz zrób tatusiowi dzióbka.
<laughs> Ale...
Zrobiony?
<laughs> O.
O, Kubuś jak zrobi dzióbka, to nie ma hu-hu we wsi.
<laughs> No i mamy tutaj nasz złom. Muszę zaraz posegregować puszki. Trochę się tego uzbierało, takich blach wszelakiej maści. Trochę puszek z karmy. No i tutaj... O Jezu, potknąłem się, no. I jeszcze taki złomik siedzi. No i mamy 3 worki puszek, także całkiem niezły urobek. Lecimy z ładowaniem cienkiego.
Co to tak zerkasz tam? Na froga? Ale przybył nam do kolekcji jeden zwierzak. Słonik trąbalski.
No. Przez przypadek. <laughs>
Przez przypadek to wiesz co może.
Znalazł się u taty w kieszeni i nie możemy do...
Nikt się nie przyznaje, kto mi włożył tego słonika do kieszeni.
No ale na szczęście, niech będzie.
Tu jest kolekcja. Słoneczny Legwan, Mrówka Z,
Słoń.
Słoń Trąbalski i Azor.
I Azor. I <laughs> jeszcze jest ekipa Froga tutaj.
No a tutaj Frog ma ekipę swoją, to już.
Z lasu fanty.
No, zobaczymy dzisiaj, co nas spotka w drodze.
No.
Zawsze mamy jakieś przygody. Przeważnie to zatarasowana droga.
<laughs> Może dzisiaj się uda bez problemu i pójdzie gładko.
Może dzisiaj się uda. O, już sadzik ładnie. Kurwa, co to się dzieje? Ja się pierdzielę.
<laughs>
Co tam się dzieje? Jak z karabinu maszynowego strzela. No nie da się nic powiedzieć.
Chciał powiedzieć, że korzenie poukładał chłop.
O, muszę się zatrzymać, kurde, bo patrzcie, jak ładnie sobie wyczyścił pole.
<laughs>
Luks.
Pięknie, no.
Musiałem się zatrzymać, bo się nie dało.
Nic powiedzieć, no. Takie wstrząsy były.
Kurde, jak co tu się... A, ja już wiem.
<laughs> Księżycowa droga. <laughs>
Bo jakiś turbulencji dostał To się je.
No nie da się gadać, bo wstrząs anafilaktyczny normalnie. O. Droga księżycowa przed nami, to dlatego.
Turbulencji.
Tata zagra teraz koncert na okarynie. Jaka to melodia? Piszcie w komentarzach. No i Mamy 580 zł. Wpadło dzisiaj. Nawet się nie spodziewaliśmy, że będzie taki wynik dobry. 580.
No, my jesteśmy zadowoleni.
Bardzo.
A to jest najważniejsze.
Oczywiście. Pokrótce tylko mówię, że złom był miks po złoty 50. Jeśli chodzi o aluminium, puszki po 5 zł. Aluminium, no reszta, czyli garnki, jakieś rurki po 6 zł.
Mieszane aluminium.
Miedziucha 32 i mosiądz 18. Także fajny wynik. A, no i jeszcze najlepsze, że dostałem, wypatrzyłem na złomowisku coś takiego.
Nie.
Spójrzcie, jaka piękna kaczuszka. I dostałem w prezencie.
No, do kolekcji.
Super.
Czyli masz już komplet.
Mam już komplet, tak. Mam już basen prywatny i teraz mam jeszcze prywatną kaczkę.
Prywatną kaczkę. Ale to jest kaczka.
<laughs> To jest kaczka, tak.
A to nie jest kura.
To nie jest kura! Broń Boże! To jest kaczka. <laughs> Nie jest tych pieniędzy!
Nie jedz. Azor.
Zostaw to! A ten znak S to co to znaczy?
Sandomierz. Sylwa.
Sylwan? Myślałem, że Sandomierz.
Nie.
<laughs>